Cześć, jestem GynvaelColdwind i witam w kolejnym odcinku mojego wideokastu poświęconego językowi assembly. Dzisiaj będzie o instrukcjach, których w zasadzie obiecałem w odcinku bodajże 17 opowiedzieć, mianowicie o instrukcjach do testowania bitów, czyli instrukcjach B z prefiksem B, no i potem jakieś tam kolejne literki. Ok, więc tak, mówiłem w odcinku 17 o instrukcjach takich jak AND, XOR, NOT oraz OR. I były to instrukcje do operowania na bitach, czyli bitwise, i one działały w ten sposób, że operowały na całej serii bitów naraz, czyli na przykład na 16 bitach, na 8 bitach, na 32 bitach, czy w trybie 64-bitowym na 64 bitach. Pokazywałem również, jak za pomocą tych instrukcji ustawić jakiś jeden konkretny bit, lub zmienić jeden konkretny bit, lub przetestować jeden konkretny bit i tak dalej, i tak dalej. Natomiast no, troszeczkę było z tym zabawy. Dzisiaj natomiast będzie o instrukcjach, które właśnie są przeznaczone do tego, aby używać je na pojedynczych bitach, a nie na całych seriach bitów, jak w przypadku instrukcji omawianych kilka odcinków temu. Ok, jakie to będą instrukcje? Więc będzie to tak. Przede wszystkim będzie to instrukcja BT do testowania, czy bit jest ustawiony, czy nie. Potem będzie instrukcja BTC, która będzie flipować bit, C od complement, czyli dopełnij bit, czyli tak jak wspominałem ostatnio, zmień 0 na 1, 1 na 0. A przy okazji to literka T jest nadal od test, czyli bit test and complement. Potem będzie bit test set i bit test reset. Set od ustawienia danego bitu na jedynkę, a reset od zresetowania. Oprócz tych instrukcji będą jeszcze dwie w zasadzie dodatkowe i w przypadku jednej z nich troszeczkę, a w zasadzie w przypadku obu z nich troszeczkę wejdę na temat undefined behavior, jeżeli chodzi o procesory. Mianowicie są to instrukcje B, przepraszam, BSF oraz BSR, które rozwija się jako bit scan forward oraz bit scan reverse i które służą do sprawdzenia, ile jest zer w danej liczbie, inaczej ile jest bitów ustawionych na 0 w danej liczbie aż do napotkania pierwszej jedynki lub aż do napotkania ostatniej jedynki, ale o tym za chwilkę. Ok, jeżeli chodzi o te wszystkie instrukcje z BT, X oraz na samo BT również, one działają w ten sposób, jeżeli chodzi o tą część testującą, Że sprawdzają, czy bit na danej pozycji jest ustawiony a tak naprawdę kopiują ten bit do flagi CF. Czyli bit z danej pozycji jest kopiowany zawsze do CF, a potem jest wykonywany ten X, czyli complement, set albo reset właśnie na tym bicie, ale nie już na fladze CF, czyli na fladze CF mamy oryginalną wartość, znaczy w fladze CF mamy oryginalną wartość tego bitu. Jeżeli chodzi o użycie, jak tego używać, to sprawa w zasadzie jest dość prosta. Mianowicie instrukcje BT przyjmują dwa argumenty zawsze, BTX może napiszę. Pierwszym argumentem jest tak zwany bit base. Jest to ta liczba, na której operujemy, czyli ten zestaw bitów, który nas interesuje. A drugi to jest bit number, czyli na którym bicie konkretnie operujemy, czyli bit offset, ewentualnie bit position. Nazwijmy to może bit position. I teraz tak, w tym miejscu może być coś, co się oznacza m/r, czyli odwołanie do pamięci lub odwołanie do rejestru. Natomiast jeżeli chodzi o bit position, może to być rejestr lub wartość stała, czyli im. Bodajże im 8. No, jeżeli chodzi o tą bit position, no oczywiście jest to liczba, w zależności od tego, jaki bit base, na czym operujemy, no będzie to liczba od 0 do na przykład 7, od 0 do 15, od 0 do 31 lub od 0 do 63, jeżeli działamy w trybie 64-bitowym oczywiście. I teraz, jeżeli podamy większą liczbę niż to, to będzie ona po prostu przycięta do... Te bity górne zostaną zignorowane, czyli zostanie wykonana na nich operacja modulo, na przykład modulo 32 w tym wypadku. W wypadku liczby oczywiście 30, gdy bit base jest liczbą 32-bitową. Dobra, no to przykładowy programik może wyglądać w ten sposób. Move EAX jakaś liczba. Na przykład po prostu 0 wrzućmy do EAX. I następnie chcemy, powiedzmy, przestawić piąty bit na jedynkę. Ustawić zawsze na jedynkę. W tym celu oczywiście skorzystamy z instrukcji BTS, czyli BT set, EAX, ponieważ na EAX operujemy, no i jak mówiłem, bit numer 5, czyli to jest tak naprawdę szósty bit od, ponieważ najmłodszy bit ma 0.
Identyfikator 0. No, czyli w tym miejscu AX jest ustawiony na 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Oczywiście tylko dolne 8 bitów napisałem dla czytelności. No to w tym miejscu już będzie ustawiony na, to jest zerowy bit, pierwszy bit, drugi bit, trzeci bit, czwarty bit, piąty na jedynkę, szósty i siódmy, czyli razem 8 bitów. Oraz w tym miejscu CF oczywiście zostało ustawione na 0, ponieważ wcześniej na tej pozycji piątej było 0. No czyli właśnie to 0 zawędrowało do CF. Dlatego w CF mamy teraz 0. No i tak wygląda ustawianie, jeżeli chodzi o dopełnienie, czyli o flip bitu. Powiedzmy, że chcemy teraz tą bit na tej pozycji, obojętnie jaki jest, chcemy go flipnąć, czyli zmienić 0 na 1, 1 na 0, no to oczywiście wygląda to identycznie, czyli BTC od complement, AX, przecinek, piąta pozycja, przepraszam, pozycja w tym wypadku jest to oczywiście druga. No i analogicznie, gdybyśmy chcieli, powiedzmy, zresetować potem tą jedynkę, no ustawić ją na 0, no to będzie to BTR od resetu EAX na piątej pozycji będzie ustawione na 0. Teraz jeżeli chcemy przetestować, czyli mamy coś tam w rejestrze AX, move EAX, coś tam, nie wiemy co, jest tu jakaś wartość i chcemy sprawdzić, czy na pozycji powiedzmy siódmej jest jedynka, no to robimy to w ten sposób. Bit test, EAX, pozycja siódma. I dzięki temu w CF znajdzie się ten bit. No a skoro coś jest w CF, no to możemy wykorzystać JC, czyli skok zależny właśnie od tej flagi CF. Jeżeli ten bit jest ustawiony, if carry, jump if carry, a wtedy możemy skoczyć sobie do ASDF. No i analogicznie możemy również użyć instrukcji na przykład JNC, czyli jump, jeżeli bit nie jest ustawiony. Czyli jeżeli chodzi o BT, to właśnie bardzo się przydają te instrukcje JC i JNC. To było na tyle, jeżeli chodzi o te instrukcje. One są, jak widać, trywialne. Rzadko kiedy tak naprawdę się z nich korzysta, ale zazwyczaj się korzysta właśnie z tych andów, norów, xorów i tak dalej. Choćby dlatego, że w językach wyższego poziomu mają one przełożenie bezpośrednie na operandy w tych językach wyższego poziomu, a te BTC, BTS i tak dalej nie mają. Natomiast chyba nawet te AND, no, OR i tak dalej, XOR są szybsze niż te operacje na pojedynczych bitach, przy czym tu warto sprawdzić i nie należy mnie <laughs> trzymać za słowo w tym wypadku. Dobra, to jeszcze o tych dwóch instrukcjach ostatnich, mianowicie bit scan forward oraz bit scan backward.
Nie backward oczywiście, tylko reverse. Teraz tak, o co tu chodzi, jak one działają? Więc tak, podajmy im, tak naprawdę każdy z nich ma dwa argumenty. Jest to, może napiszę to inaczej, jest to DST oraz SRC. Gdzie DST jest docelowym rejestrem, miejscem w pamięci lub cokolwiek, SRC jest źródłowym rejestrem, na którym operujemy i załóżmy, że w tym ten SRC wygląda jakoś tak, 0, 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0. Oczywiście napisałem ponownie tylko 8 bitów podałem. I teraz tak, jeżeli chodzi o BTF, scan forward, czyli od forward, forward to dziwo jest z tej strony, czyli od przodu, od mniejszych bitów, zaczyna liczyć, ile jest inaczej, na której pozycji jest pierwsza jedynka. No czyli w tym wypadku oczywiście będzie na pozycji drugiej. Natomiast jeżeli chodzi o bit scan reverse, to bit scan reverse, może zaznaczę to na zielono. To jest skan po prostu od tej strony, ile zer jest od tej strony, a raczej na której pozycji jest pierwsza jedynka. Przy czym, nie, to jest raczej właśnie ile jest zer z tej strony, no i w tym wypadku będzie to oczywiście 1, 1, 0. No i dokładnie tak to działa. Bardzo prosta instrukcja, natomiast pytanie brzmi, ponieważ one szukają pierwszej jedynki tak naprawdę, co się stanie, jeżeli liczba to jest 0, czyli są, może przejdę troszeczkę niżej, czyli mamy liczbę typu 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, no bo taki skan to jest oczywiście pętla, no i pytanie brzmi, co się stanie, kiedy pętla zacznie testować, tu jest 0, tu jest 0, 0, 0, jedzie dalej i tak dalej, i nagle się liczba kończy. W związku z tym to jest taki właśnie specjalny przypadek, w którym instrukcja działa trochę inaczej. Mianowicie, jeżeli chodzi o przypadek poprawny, czyli gdzie liczba, ten source nie jest zerem, wtedy flaga ZF jest ustawiona na 0. I to znaczy nie ma błędu, instrukcja zadziała poprawnie. Natomiast jeżeli ten SRC jest zerem, to wtedy flaga ZF jest ustawiona na 1, czyli jest ustawiona tak naprawdę, nie jest wyczyszczona. I to znaczy, że jest błąd. No i okej. I teraz tak, jeżeli chodzi o ten DST, to do DST trafia ta jedynka lub ta dwójka, w zależności oczywiście, którą instrukcję użyjemy, czyli ta ilość bitów ustawionych na 0 przed pierwszą jedynką. I no, co się dzieje, jeżeli ta instrukcja jest na no, ustawiona po prostu na 1. Przepraszam, ten source jest na 0, czyli ZF jest ustawiony na 1. To wtedy jak to DST będzie zmienione? No i właśnie to jest dobre pytanie. I jak przygotowywałem się do odcinka, no to rzuciłem okiem w manualu Intela. I w manualu Intela piszę, pozwolę sobie może z pamięci zacytować, że w tym wypadku zachowanie, znaczy wrzucona wartość do tego DST jest undefined, czyli jest niezdefiniowana. Czyli znaczy to mniej więcej tyle, że w tym, jeżeli chodzi o ten DST, o ten operator, możemy tam dostać cokolwiek. Ale no właśnie, co to znaczy, że to jest cokolwiek możemy tam dostać, że to jest niezdefiniowane? I to jest dobre pytanie i tak naprawdę chciałem to nawet sprawdzić i mi się udało. I tak, jak to sprawdzić, ponieważ tak naprawdę was bardziej może zainteresować to, jak to sprawdzić, niż no, co to faktycznie jest. Jak to sprawdzić? No przede wszystkim należy uruchomić kod, który testuje właśnie ten przypadek napisać kod i go uruchomić na swoim komputerze, na swoim procesorze. Czyli ja mam na przykład procesor Intela i możemy odpalić kod, który w zasadzie mam już przygotowany. Mianowicie kod wygląda w ten sposób: vim ggg.asm. Mam ustawiony rejestr EDX na cokolwiek. O, przepraszam, bo z jakiegoś dziwnego powodu mi się włączył. A, tak, z dziwnego. Sam napisałem źle i się zastanawiam nad dziwnymi powodami. Ok, chciałem oczywiście Gvima, mój ulubiony edytor. Ok, i teraz tak. EDX ustawiam na jakąkolwiek wartość, AX ustawiam na 0. No i właśnie wykonuję to B bit scan forward. Do EDX jest moim docelowym rejestrem, czyli destination, a AX jest, no właśnie jest zerem. Czyli w tym miejscu EDX będzie undefined. W związku z tym wrzucam EDX na stos sobie, no ponieważ to EDX musi mieć jakąś wartość, tam jakieś bity muszą być. No i wywołuję sobie printfa i wypisuję po prostu to właśnie z takim formatem, czyli w heksadecymalnie oczywiście dla czytelności, i wypisuję sobie EDX. No potem wychodzę. Exit. Dokładnie tak to działa, więc pozwolę sobie to skompilować i uruchomić. To jest pierwsza rzecz, którą powinno się zrobić, ponieważ można no, zaobserwować po prostu, co się dzieje. I odpalam. Przypominam, że mam wartość negację z zera, czyli FFFFF w rejestrze EDX przed wywołaniem tej instrukcji. Odpalam i proszę zauważyć, że to FFFFF tam nadal jest. To może teraz ustawię EDX po prostu na 0. Skompiluję jeszcze raz i uruchomię jeszcze raz. Pozwolę sobie troszeczkę okno przesunąć. Kompilacja, uruchomienie. Jest nadal 0. No czyli mógłbym, powiedzmy, przypuszczać, że to undefined w tym wypadku tak naprawdę jest defined i znaczy po prostu ta wartość nie jest zmieniana, nie jest w ogóle ruszana. Ale ponieważ to jest undefined, programiści nie mogą na tym polegać. Natomiast jeżeli chcecie być hakerami, to raczej trzeba to wiedzieć po prostu, jak to się zachowa. No dobra, ale jak mówiłem, ja mam Intela. Jak to jest w przypadku AMD? Niestety nie mam AMD pod ręką jako tako, ale AMD, podobnie jak Intel, ma na swojej stronie dostępne manuale. Taki manual pozwolę sobie Wam pokazać. To jest manual oczywiście z spisem ich instrukcji, podobnie jak Intel ma. No jest ta, właśnie, tu jest to bit scan forward i jest następujące zdanie. Bla, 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 bla. If the second operand contains zero, the instruction set sets zero flag to 1 and does not change the contents of the destination register. Czyli po prostu, jeżeli jest 0, no to nie jest zmieniany ten rejestr, ta zawartość tego rejestru, co oczywiście ma sens. I tak jest na Intelu również, jak widać, tak się zachowuje ta instrukcja, tylko w przypadku AMD jest to zdefiniowane, w przypadku Intela i w przypadku AMD możemy na tym polegać, ponieważ tak jest napisane w manualu. Natomiast w przypadku Intela, mimo że to się zachowuje tak samo, no to nie jest zdefiniowane i nie możemy na tym polegać. Po prostu za 10 jakiejś wersji procesora to się może zupełnie zmienić i możemy dostawać jakąś losową wartość albo na przykład negację w rejestrze docelowym. Ok, więc warto sprawdzić, jak mówiłem, w manuale, jak się zachowuje i warto również rzucić okiem na inne procesory. No, możecie zapytać, no jakie inne procesory? Przecież mamy Intela, AMD i w zasadzie koniec. VIA coś tam próbowała, no ale jeżeli chodzi o VIA, to trudno manuale jej zdobyć faktycznie, chociaż jest to możliwe. Datasheety to są raczej wtedy niż manuale. No i były też jakieś inne firmy kiedyś, które próbowały x86 implementować. Natomiast oprócz właśnie prawdziwych procesorów mamy również emulatory i warto rzucić okiem na emulatory, jak emulatory implementują daną instrukcję.
A nuż znajdzie się jakaś ciekawa metoda na detekcję, czy kod jest odpalany na danym emulatorze, czy na prawdziwym procesorze. Tak więc w związku z tym ściągnąłem trzy emulatory, mianowicie będzie to emulator Bochs, czyli on jest zresztą bardzo dobry, bardzo polecam zapoznanie się z nim, to jest emulator x86. Jeżeli byście chcieli się bawić w pisanie systemów operacyjnych, to jest to obowiązkowe narzędzie. Poza tym ściągnąłem DOSBoxa, który również implementuje procesor, oraz QEMU, czyli też taki w zasadzie fajny trochę emulator, trochę wirtualizer. Ok, więc tak, może zacznijmy od Bochsa. Jeżeli chodzi o Bochsa, to właśnie mam Total Commandera i będę szukał po prostu tej instrukcji, czyli BSF. Jeżeli chodzi o Bochsa, to mam pewność, że będzie to wielkimi literami napisane, jeżeli chodzi o nazwę funkcji, która implementuje tą instrukcję. Więc szukam i znalazłem mi kilka plików. I na przykład bit32 sobie otworzę. Total Commander swoją drogą świetny program, naprawdę zachęcam do używania go pod Windowsem, bardzo przyspiesza pracę moim zdaniem. I nie jest jakoś przesadnie drogi. Ok, i szukamy. Ok, to jest przykładowa implementacja takiej funkcji test. To jest też taka ważna uwaga, jeżeli chodzi o naukę assemblera. Jeżeli nie wiecie, nie macie już pojęcia, jak ta instrukcja działa, rzućcie okiem w kod jakiegoś emulatora. Kod czasem jest dużo bardziej czytelny niż to, co w manualu piszą. Więc tak, no jak to działa? Mamy jakiś operand drugi, czyli ten właśnie source operand w tym przypadku. Okej, wracam po króciutkiej przerwie technicznej, której wy zapewne nie zauważyliście. Dobra, czyli to jest ten, jak mówiłem, source operand, no i jest sprawdzane, czy jest 0. Jeżeli jest zerem, to wtedy jest ustawiony ten ZF, ta flaga ZF. No i jest notatka, że to op1 jest undefined, ale proszę zauważyć, że to op1 jest w ogóle niezmieniane, o ile jest w tym miejscu zmieniane faktycznie, czyli w tym else, czyli w momencie, kiedy source operand nie jest zerem, no to w tej gałęzi w ogóle ifa jest niezmieniane, więc no, widać po prostu, że jest niezmienione. Ok, super. Czyli Bochs zachowuje się tak, jak Intel się zachowuje, przy czym też jest notatka, że jest undefined. No czyli zachowuje się również jak AMD. No to po Bochsie rzućmy może okiem na DOSBoxa. Dobra, też będę BSF szukał. I tu mamy pliczek na przykład op.h. Ok. F3, żeby przeszukać znowu. No i mam BSF-a wersję dla Wordów. No tak mogę przynajmniej po tej literce W wnioskować. No i proszę zobaczyć. Po pierwsze sprawdzane jest, czy No czy to nie jest zerem, stąd ten wykrzyknik z przodu oczywiście. Jeżeli nie jest, no to jest jakaś tam flaga ustawiona, ta flaga ZF jest ustawiona na true, no i wyskakuje w ogóle z tego switch case'a, gdzieś tam leci dalej. Natomiast w innym przypadku jest faktycznie ta pętelka i jest liczony no ta dana wartość. Ciekawe jest to, że w obu przypadkach jest tu OP1. No ale okej. Warto by przyjrzeć się tej instrukcji, jeżeli chodzi o DOSBoxa bardziej. Jeżeli jesteście zainteresowani, rzućcie okiem i może dajcie mi znać po prostu, czy ta instrukcja na pewno jest dobrze zaimplementowana. Ok. No czyli DOSBox również nie zmienia wartości tego rejestru, no to rzućmy jeszcze okiem na QEMU. Ok. I szukam BSF. I teraz tak, opHelper to jest pierwsza rzecz. I tutaj mamy taką funkcję helper BSF, gdzie jest tylko ta pętla. No i tu moglibyśmy przypuszczać, że no to jest coś niedobrego, ponieważ zauważcie, że dopóki ten warunek nie jest spełniony, następuje coś takiego, czyli przesunięcie bitowe. No ale jeżeli res jest zerem, no to wtedy to jest nieskończona pętla, no czyli to może program wyłożyć, chyba że w innym miejscu jest sprawdzanie, to jest przed wywołaniem tego, więc teraz będziemy szukać miejsca, gdzie to helper BSF jest użyte. Więc no właśnie, wklejmy tu helper BSF, szukam i op helper cpp, to jest ta funkcja, więc ten plik sam, więc translate.c. To mnie interesuje. I no właśnie, tu jest taki jakiś, gdzie jestem? Jestem w case'ie BSF i BSR. Ok, no czyli jestem w dobrym miejscu. Tu jest jakaś inicjalizacja, która mnie nie interesuje. Tu jest jakieś sprawdzenie jakiegoś prefiksu i instrukcja LZCNT, czyli leading zero count. To jest instrukcja, która nas na razie nie interesuje, ale zachęcam do rzucania na nią okiem, tak samo jak na instrukcję popcount, ale to będzie w innym odcinku. Natomiast tu jest właśnie implementacja tego BSF i BSR, jak widać, i ten helper jest w tych miejscach wywołany. I teraz tak, co to jest za kod? To jest kod, który tak naprawdę stara się, z tego co go rozumiem, stara się skompilować dany opcode do kodu assembly, no ponieważ to jest, jak wspomniałem, emulator, ale on stara się, żeby jednak to wszystko szybko działało, więc stara się go skompilować do zestawu instrukcji. No i zobaczmy, co my tu mamy. Po pierwsze no właśnie, to jest to, co nas interesuje. Po pierwsze mamy jakiś label stworzony, a po drugie mamy jakąś funkcję, która coś tam, coś tam, coś tam, brcond. Co znaczy brcond? Branch condition, czyli skocz, jeżeli dany warunek jest spełniony. Warunek to mamy eq, czyli equal, jeżeli t0 jest równe 0. Znaczy mamy również sprawdzane tutaj, czy to t0 jest równe 0. I jeżeli to t0, czyli w tym wypadku ten Będzie to ten oczywiście source argument jest równy 0, no to ma być skok do label 1, a label 1, proszę zauważyć, jest tutaj. Gen set label, label 1. Czyli ta część kodu się faktycznie nie wykona, jeżeli no, ten warunek jest spełniony, czyli ten helper nigdy nie będzie wywołany. No i przypuszczam, że również o tutaj ten gen op move reg, czyli ten destination, ten wynik nie będzie zapisany, w ogóle nie będzie ten rejestr wynikowy ruszony, no jeżeli ten skok nastąpi. No czyli jak podsumowując, QEMU zachowuje się dokładnie tak samo jak wszystko inne, no czyli mimo że w tym wypadku jest to undefined, to tak naprawdę zachowanie jest dość jasne i po prostu ten rejestr, destination rejestr w tym jednym przypadku jest niezmieniany. Ok, i to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiaj. Czyli podsumowując, powiedzieliśmy sobie o instrukcjach z rodziny BT, czyli BT, BTS, BTC i BTR do operacji na pojedynczych bitach. Oraz wspomnieliśmy co nieco o bit scan forward, bit scan reverse, czyli funkcjach, które szukają pierwszej jedynki z przodu lub z tyłu danego zestawu bitów, czyli danej liczby po prostu. No oraz powiedzieliśmy sobie, jak sprawdzić, jak się instrukcja zachowuje, jeżeli jest jakiś undefined i gdzie szukać po pierwsze informacji, bo to jest w zasadzie najważniejsze w tym. No i to było na tyle. Tak więc jak zwykle zachęcam do kliknięcia przycisku podoba mi się, tudzież like, thumbs up, jeżeli faktycznie odcinek Wam się podobał i sądzicie, że ta wiedza Wam się przyda. Zachęcam jak zwykle do subskrypcji, do rzucenia okiem na inne odcinki z moich wideokastów. No i życzę miłego dnia i miłego kodowania w assembly.